Cześć! Czy chcesz mieć więcej energii, sił witalnych i lepsze samopoczucie na co dzień? Jeśli chcesz zmienić swoje życie na zdrowsze, wysłuchaj mnie do końca. Osobiście uwielbiam proste rozwiązania i dobre rzeczy. Według mnie życie udowadnia nam, że proste rozwiązania, które są łatwe do wdrożenia i stosowania na co dzień, a także dobre, absolutnie naturalne produkty pomagają nam stawiać czoła różnym wyzwaniom. W świecie, w którym obecnie żyjemy, takich wyzwań związanych z naszym zdrowiem, zarówno fizycznym, jak i psychicznym, jak wiesz, nie brakuje. Jacques-Yves Cousteau powiedział kiedyś, że woda i powietrze, czyli dwa podstawowe płyny, od których zależy całe nasze życie, stały się ogólnoświatowymi śmietnikami. A żywność, którą produkują wielkie gospodarstwa rolne, pełna jest pestycydów, herbicydów i innych substancji, które po prostu nam szkodzą i wywołują stres w każdej komórce naszego ciała. I powiem Ci, że myślę, że nie jedna nasza prababcia tego, co teraz jemy, nie uznałaby za jedzenie. Żyjąc obecnie, niestety nie wiemy, co spożywamy i nigdy się nie dowiemy, co z naszej diety zostanie wykorzystane jako niezbędne paliwo do wspierania funkcji naszych komórek. A co za tym idzie, wspierania naszego osobistego lekarza, którym jest nasza odporność. To, co trzymam w dłoni, rośnie daleko od uprzemysłowionych rejonów świata, na rozrzuconych po Pacyfiku dziewiczych wyspach Polinezji. Ta gniotka, owoc, który widzisz, wolno dojrzewa w idealnych warunkach do rozwoju. Ma słońce, które operuje niemal przez cały rok, czystą wodę, bogatą w minerały wulkaniczną glebę, czyste powietrze i nikt sztucznie nie przyspiesza jego rozwoju. Dzięki czemu ten owoc noni pełen jest składników odżywczych, witamin, minerałów, irydoidów i wielu innych substancji, które wspierają wszystkie komórki naszego ciała. Ale to nie wszystko, bo przecież wszyscy wiemy, że w strefie równikowej rosną również inne owoce z witaminami. Jednak to właśnie ten owoc, noni, ma więcej składników odżywczych niż jakikolwiek inny owoc na świecie. Po prostu nie ma drugiego takiego. Albo przynajmniej do dnia dzisiejszego nie został jeszcze odkryty i tak dobrze przebadany jak właśnie noni. Owoc ten przez całe wieki stosowany był przez Polinezyjczyków jako źródło zdrowego pożywienia, lekarstwo i świetny środek przeciwbólowy.
Cywilizowany świat dowiedział się o noni dopiero niespełna trzydzieści lat temu. Stało się to dzięki niezwykłej pasji i determinacji Johna Wadswortha, amerykańskiego badacza żywności. To właśnie on wprowadził na rynek pierwszy sok z noni, który zmienił losy milionów ludzi na całym świecie. Niezwykła popularność tego soku sprawiła, że wiele firm chciało mieć w swojej ofercie sok o podobnej wartości, ale często mało etyczne działania właścicieli tych firm po prostu psuły jego jakość i opinię na temat noni. Dobry sok z noni nie tylko doskonale wspiera naszą odporność, ale i pomaga nam żyć w zdrowiu mimo upływu lat. Czego ja na przykład jestem przykładem, choć nie zawsze żyłem zdrowo. Co więcej, poszczególne składniki, które noni zawiera, występują pojedynczo w innych roślinach i produktach stosowanych do wspierania organizmu w przypadku różnych chorób i zaburzeń. Przez te trzydzieści lat współczesnej historii noni dopiero niedawno naukowcy postanowili przyjrzeć się bliżej prastarej metodzie przetwarzania noni, jaką jest owoc noni poddany procesowi fermentacji. Tajtańczycy od wieków przygotowywali swój leczniczy nektar, wrzucając do skorupy kokosa owoce noni, a potem wystawiali to na działanie promieni słonecznych. W ten sposób powstawał sfermentowany sok noni. I jak się okazało, w trakcie tego procesu powstają dodatkowe substancje odżywcze, które nie były dostępne w tradycyjnym soku z wyciśniętego owocu. Substancje te między innymi korzystnie wpływają na wątrobę, oczyszczają ją z substancji toksycznych, zmniejszają poziom glukozy we krwi i znacząco przyspieszają gojenie się ran. Poza tym takie fitoskładniki jak związki fenolowe, skopoletyna, flawonoidy, taniny, większość irydoidów występują w dużo większej ilości w sfermentowanym noni niż puree i dodatkowo wspierają poszczególne podzespoły naszego ciała. John Wadsworth po raz pierwszy zastosował tę metodę przetwarzania w soku o nazwie Nuku Hiva i obecnie w najnowszej generacji dobrego soku z noni, który nazywa się Magical Noni. I rzeczywiście noni jest magiczne. Towarzyszy mi z przerwami już ponad dziewiętnaście lat. W tym czasie wielokrotnie przekonywałem się, że noni jest dobre nie tylko dla mnie. A ja kocham noni. Daje mi na co dzień siłę i energię do działania. Wspiera nie tylko moje ciało, ale i mój umysł, który lepiej radzi sobie z wyzwaniami dnia codziennego. Badania wykazały, że substancje czynne zawarte w noni mają wyraźny wpływ na metabolizm neuroprzekaźników dopaminy, noradrenaliny, serotoniny w mózgu, co powoduje, że aktywność noni jest porównywalna z aktywnością konwencjonalnych neuroleptyków.
Sok z noni to super żywność. To po prostu zdrowe jedzenie, które powinniśmy jeść każdego dnia. Fenomen noni to nie tylko maksymalna, dostępna dla każdego z nas porcja składników odżywczych. Noni bezbłędnie trafia w te miejsca, które potrzebują wsparcia w pierwszej kolejności. Inteligencja natury w tym względzie jest nie do skopiowania, a wszelkie próby ludzkiej ingerencji po prostu zawodzą. Pytasz, czy dobry sok z noni jest skuteczny i czy może Ci pomóc. Dobry sok z noni nie zadziała tylko wtedy, kiedy pijemy go zbyt mało w stosunku do przeżytych lat i chorób oraz nie jesteśmy systematyczni w jego przyjmowaniu. Każdy z nas jest inny i w różnym czasie pojawiają się zauważalne dla nas efekty. Bywa, że dzieje się to już po dwóch, trzech dniach stosowania, ale nierzadko musimy dać sobie dwa, trzy miesiące, żeby przywrócić nasze ciało do równowagi, a później już cieszyć się świetnym samopoczuciem na co dzień. Podobnie jak każda wizyta u lekarza. Praktycznie każda kończy się wypisaniem recepty na leki, które mamy przyjmować przez kilka dni, miesięcy, a często nawet i lat. Wystarczy pamiętać, że uzdrowienie to proces, a nie podróż z dnia na dzień. Musimy dać sobie czas na odzyskanie swojej siły. Warto zrobić wszystko, aby wprowadzić i stosować zdrowe nawyki do swojego życia, aby zapobiegać chorobom, zanim jeszcze się pojawią. Dlatego pragnę Cię zachęcić, abyś pił dobry sok z noni. Ponadto ruszaj się i pozwól swojemu ciału zająć się resztą. W Magical Noni nie ma żadnych konserwantów, jest wolno od G M O, glutenu, jest przyjazny dla wegan. Pij noni, a potem dziel się ze swoimi bliskimi, przyjaciółmi, swoim dobrym samopoczuciem i zdrowiem, bo wspieranie innych jest po prostu fajne. Jeżeli masz pytania dotyczące soku Magical Noni, kliknij w link poniżej i zapisz swoje pytanie. Otrzymasz zaproszenie na najbliższe spotkanie online, w trakcie którego uzyskasz na nie odpowiedź. W spotkaniu uczestniczyć będzie między innymi doktor nauk medycznych pani Zuzanna Jeziorska, autorka książki Noni, magiczna roślina oraz inne osoby, które również chcą dbać o swoje zdrowie. W kolejnej, trzeciej części opowiem Ci, jak dzielenie się swoim dobrym samopoczuciem z bliskimi, przyjaciółmi, znajomymi może poprawić Twój rodzinny budżet. Do usłyszenia.